dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku drużynę z Małopolski objął Marcin Brosz, były trener Piasta Gliwice, Górnika Zabrze czy reprezentacji Polski U dziewiętnaście, specjalista od awansów, bo do Ekstraklasy wywalczył je właśnie z obiema ekipami z Górnego Śląska. Cel postawiono przed nim jasny – powrót do elity. Już końcówka nieudanego sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego pokazała, że Brosz może być odpowiednim człowiekiem na odpowiednim miejscu. Pod batutą trenera urodzonego w Knurowie odżyli również ci, którzy do Niecieczy przybyli wcześniej, jak chociażby Kacper Karasek czy Andrzej Trubeha. Ten pierwszy jest najlepszym strzelcem Termaliki w obecnym sezonie Betclic pierwszej ligi. Już mówi się o tym, że w kierunku Karaska spoglądają kluby z Ekstraklasy, ale przecież on za chwilę może wylądować w najwyższej lidze właśnie z drużyną z Niecieczy. Termalica z czterdziestoma dziewięcioma trafieniami na koncie jest najskuteczniejszą ekipą zaplecza Ekstraklasy. To nawet o bramkę więcej od najskuteczniejszej w elicie Legii Warszawa. Czyli filozofia o tej efektownej grze pełnej bramek, która będzie cieszyć oko kibica zarówno na stadionie w Niecieczy, jak i przed telewizorem, jest jak najbardziej wcielana w życie. Czy sezon dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty drużyna z Małopolski rozpocznie w krajowej elicie? Przekonamy się już wkrótce. Na razie wszystko wskazuje na to, że misja postawiona przed Broszem oraz jego piłkarzami może zakończyć się tak bardzo upragnionym powodzeniem.